Szybki test z matmy. Zatrzymaj film i spróbuj sam, a za chwilę zobaczysz rozwiązanie. Witajcie. To zadanie wydaje się proste, ale kryje pewną pułapkę. Aby nierówność kwadratowa była spełniona dla wszystkich liczb rzeczywistych, jej parabola musi być skierowana ramionami w górę, co tutaj jest prawdą, bo współczynnik przy x kwadrat jest dodatni. Ale kluczowe jest, aby wyróżnik, czyli delta, był mniejszy lub równy zeru. Kiedy dokładnie obliczymy deltę, okazuje się, że zawsze wynosi ona jeden, niezależnie od wartości parametru a. A skoro delta jest zawsze dodatnia, to parabola zawsze ma dwa miejsca zerowe, czyli zawsze gdzieś poniżej osi x, to oznacza, że nie ma takich wartości a, dla których nierówność byłaby prawdziwa dla wszystkich x. Pamiętajcie, precyzyjne obliczenia to podstawa. Takie zadania są na maturze. Chcesz ogarnąć matmę szybciej i łatwiej? Subskrybuj ten kanał i ucz się razem ze mną. A teraz podeślij ten film znajomym, zobacz, czy oni też dadzą radę.